Adam, pierwszy gość, zaraz w trumnie.
Kim ty kurwa jesteś?
Alastor, dobrze ciebie widzieć, bardzo dobrze, bo zaraz skończy się twoje życie.
Spoko głos, nie wiedziałem, że jazz jest dla cipek. E, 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 e.
A, a, a. Ha, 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 ha.
Naprawdę uważasz, że coś mi zrobisz? Śmiertelna dusza nie może się równać mnie, klaunie.
Ale nie wiesz tego, że dusza może wiele osiągnąć, jeżeli weźmie los w swoje ręce.
Ech. Myślisz, że wymiatasz, ha?
Bardziej niż ty. Ha, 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 ha.
Ech, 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 ech.
Brak ci dyscypliny, kontroli nad sobą i najgorsze... Jesteś tchórzliwy.
A ty to... Kurwa, jebać was wy czerwone gówna, jesteście zbyt czerwoni, kurwa, morda!
Ha, ha, ha. Poezja.
Zaraz zetrę ten gówniany uśmiech swojego ryja, bo kurwa radio przepadło!
Co się stało? Chuj. A, a.
Tak! Jebać cię, Alastorze! <laughs> Przy tym seks odpada!
Muszę się z tobą nie zgodzić. Radio nie przepadło, ale to już koniec audycji.
<laughs> Pa, suko!